Cześć, dziś pokażę Ci, jak sprawdzić, czy Twoje wiadomości WhatsApp są powiązane z innym urządzeniem. Czyli czy Twoje konto WhatsApp jest otwarte i ktoś może widzieć Twoje wiadomości z innego urządzenia. To bardzo proste i działa w ten sam sposób. Niezależnie od tego, czy masz iPhone A, iPada, czy inny smartfon. Dobrze, zaczynajmy. Wchodzimy do aplikacji WhatsApp. A gdy już jesteśmy w środku, przechodzimy do ustawień, które znajdują się na dole po prawej stronie. Kiedy jesteśmy już w ustawieniach, klikamy w opcję Urządzenia połączone. Tutaj, w sekcji Urządzenia połączone, zobaczysz listę wszystkich urządzeń, które są połączone z Twoim kontem i mogą widzieć Twoje wiadomości. Jak widzisz, w moim przypadku mam tylko mój komputer. To wszystko. Jeśli masz jakiekolwiek inne pytania, nie wahaj się zostawić komentarza. Do zobaczenia, dziękuję.